Cześć.
Cześć.
Dzisiaj no tutaj zrobimy ściany i tutaj to coś przerobimy, bo się nam nie podoba.
Bo to jest nieładne. Bo to...
No. I tutaj piecyk tak będzie.
Dobra, ja najpierw zrobię zupki, bo możemy.
Ja robię piecyki. Będzie, no będzie widać, tylko trzeba węgiel. I schody zrobimy tam. Masz kobla jakiegoś?
W skrzyni jest.
To wsadzę do piecyka już.
Wow, ile wyszło mi 9 zupek. Fajnie.
Podzielisz się w potrzebie. Ej, do którego? Trzeba wsadziłem do środkowego. Dobra, nieważne. Jak się przetopię.
Gdzie jest węgiel? Aha, tu, no. Co przetapiasz?
Stone. No weź sobie parę, jak chcesz.
Aha, dobra.
Chyba za dużo nasadziłem.
10 jest tak. Chcesz zupki? 4? 4 ci dam. Rzucam.
No to wsadzam jeszcze coś do dolnego też wstawię.
O, trzymaj.
Bo nie właśnie to wystarczy. Okej, ja 4. Nie, 3, 4.
No. Przekopię jeszcze ten żwirek, bo on jest ciekawy.
Dobrze, siekier, tak, siekier. Masz kobla? Ja jeszcze dać siekierki.
Chyba...
A nie mam żelaza?
No, fajnie jeszcze na...
Nie, jeszcze nie mam.
Nie ma nic. Wybierzemy się dzisiaj do jaskini, więc...
Nie no, ja bym pozbierał drewno.
A ja nie.
Fajnie, że węgla jeszcze tyle.
No, wiesz ile my mamy.
No, ja zbierałem.
Tak, naprawdę.
No, co zebrał co najmniej 64?
No, ja chyba z 3 staki zebrałem.
Jak mamy 2.
Bo jeden już zużyliśmy.
No. Dobra, nieważne. Idę zbierać drzewko. To zostałem, nie wiem czemu, podoba mi się drzewko. Grzybki. Jakie mamy grzybków? Nie, muchomor.
Co?
Jakie grzybki mamy, żeby zupki zrobić?
Przecież zrobiłem zupki.
Ale jakich nie, bo któryś mamy na pewno więcej.
A, nie mamy muchomorów.
No, <laughs> tych to jest pełno tutaj.
Muszę sobie zrobić łopatę.
Ja mam pół. Czemu tam łopatę, ale pół paska.
Nie chcę pójść co. My mamy kobla w ogóle? Super.
Piecyka.
No nie chcę w piecyka.
Zaraz pójdziemy. Wyprawa po kobla. Oj no, znowu się coś zepsuło. Dobra, dalej, dalej, dalej. Okej, idziemy. Ja już mam 1.9. Tylko czekam na 1.9, jak nie bardziej.
Już niedługo.
Z miesiąc.
Nie, nie cało mi się.
Nie, słyszałem, że będzie w listopadzie. Dopiero 10 gdzieś, 8 czy 9. Znaczy, daj mi proszę. O, trzcina. Mam trzcinę jakąś?
Jest 25.
Bo ja mam 3 chyba. Nie wiem. On się zmaleje. Lian. Czy to jest? Winorośli. Liany czy winorośle? Winorośle.
Winorośla.
O.
Okej, nazbierałem 64, 63 kobla.
Możemy to postawić. Skąd? Co to jest?
No, nie powiem.
Już widzę.
Nawet nie wiem skąd.
Widzę spod schodów.
A tam. Cicho. Cyk, cyk.
Posadzę sobie 8 sadzonków.
Cyk, cyk, cyk. Kilofik. Może dwa od razu.
Może urosną, no nie sadzonki. Będziemy mieli zapas.
Chcesz kilof?
Mam. Ledwo. No to zrób mi, no. Bo już mi ledwo żyje.
Łopatę sobie jeszcze zrobię. O.
Co ja mam za... A, budki ja mam. Na tym czy na tym bardziej? Bliżej czy dalej postawić? No, ścianę.
Co postawię?
Tu czy tu? Bliżej czy dalej? Dalej może. Czy bliżej?
No, dalej, dalej.
Na tym. Aha. Dobra. Nie widzę klocka. I tutaj? Na tym? Tak, nie, nie od razu, nie tutaj.
No, tak.
Ej, no, co żeś znowu?
Co?
No nie widzę klocka. Niedobrze, będzie znowu zaraz. Zrobię i się wkurzę na to. Tak, zaraz zrobię stop. Już robię stop. Dobra, zmienię sobie na normal. Może będzie w końcu normalnie. Nie, może tak właśnie.
Może będzie łatwiej. Podwójne drzwi, no chyba.
Tak. O, jest węgiel, dobrze.
Może być takie coś. Tylko nie wiem, jakie to wysokie. Może nie do sufitu, tylko jakieś.
No mało.
To okno się przydało chyba. No to okno się. Nie za duża ta dziura?
Nie, czemu?
Będzie miejsce, gdzie wpychać dirta. Okej. Po co to zbierasz?
Nie wiem.
Marnujesz tylko łopatę.
Nie.
Masz tam wyjść, bo cię zatkam zaraz tym. Albo i nie.
Jeszcze chwilę.
Nie, nie zatkam cię.
One zbierają 22 krzemu, o.
Dobra, zatkaj to ziemią, jak masz zapnę. Ona... Nie wiem. Za dużo. O, źle. Gdzie są schody? Tutaj, czyli to nie może być. Tak będzie. Mam jakieś brzozowe drewno czy coś? Nie mam.
Brzozowe, nie.
A to ciemne też nie.
No.
Ła, sufit. Mi się dało się ściemnia.
5. Już? Ej, kilów masz. To jest 5, to będzie 6, to będzie 7.
Nie mamy... Nie, mamy jakieś szybkie czy nie?
No. Przecież piasku nie zbieraliśmy, to jest...
Skądś mamy jakąś jedną. Mamy jedną.
Aha, mamy.
<laughs> Dwa piasku było. Ale to nie, jak to jest cienkie.
Nie wiem skąd.
Takie okno, czy zrobić jeszcze wyższe o jeden, co?
Zaraz ci powiem.
Bo tutaj... No nie.
Sadziłeś sadzonki?
Tak.
Nie wiem. Nie wiem.
To wyższe. Jak nie wiesz. A czemu ręką? A z drugiej strony? Robić, czy nie? Zobacz.
Tak.
Ale jak? Takie pojedyncze?
Tak samo.
No.
Znaczy, aha. Aha, bo to jest tak.
Takie? Czy takie? No nie może.
No.
Aha, to jest to. O dobra, to będzie takie. Że nie no. Może się prześpimy? No, kliperek. Dobra. Zmyla ta skrzynia, nie wiem co. Będzie nasza.
Co ty tam kopiesz? A, poszerzasz to, no.
No. Nie wiem, jak chcesz robić te...
To okienko, no.
<laughs>
Jest takie.
No i tak nie masz szkieł, no.
Jest jedno.
Tomek, trzeba więcej.
O, dobra. Jak na razie.
Dobra, idziemy spać? Idziemy.
No, zamknij. Moja po lewej.
Czekaj, czy znowu spadnę z łóżka. Jak jest u ciebie?
Co tak, przesuwać tego. Nie, ja się po prostu...
I śpię na kamieniu.
Nie, ja się wślizguję tak ładnie.
O.
O, udało się. Udało się.
O, jeszcze tu jest żwirek.
No też jest żwirek. O, drewno.
Może będzie jakieś coś fajne.
O. Nie wiem, czy tu zrobić pięterko tutaj może, czy jak? Zobacz sobie.
No, pięterko, musi być pięterko.
Czyli tu... Nie no, okno jest wyżej, nie może. Nie, więcej kolorku by się przydało. Trzeba na dwie, to dobra, nieważne. Na dwie kubki. Wysokość ile? Staka musi być jak tutaj.
Mhm.
Może jest podłoga z tego, no nie? Czy deseczek, dobra.
Tak.
Może nie pięterko, tylko taki taras bardziej, co? Zobaczcie domki kiedyś, nie wiem. Czymś. Za dużo desek.
No,
Ups. Z której strony schodki zrobić? Tu może, co za skrzynką? Tu.
no.
Same schodki, czy z jakimś coś pod spodem? Mogą tutaj zaczynać, czy za tutaj?
Może
Tu czy tu?
No, ale może tą ziemię znieść, co? O, na ziemi.
To się potem możemy zebrać. Gdzie się ma zaczynać? Tu czy tu?
O. Tu.
Tu?
Mhm.
Tak?
No.
I tu trzeba wykopać już. Twoja jaskinia.
Mogę postawić to jedno szkło tu. Mogę.
No nie wiem gdzie.
Już postawiłem, za późno.
W tej dziurze tam tak. Okej. <laughs> Trochę trzeba zrobić miejsca więcej. Tylko nie za dużo znowu. No i no, masz... A, dostałem kilof? Tak, dostałem. Dobra, tyk, tyk, okej.
Okej, coś takiego, tam takie zakręci ładne. Tu. A tutaj miałem ziemię dać. No to zaraz. To tam od góry może wskoczę kiedyś. To... Nie wiem.
O, tutaj może... Nie.
Nie, będzie dobrze.
Gdzieś może jakiś basenik zrobimy?
A to nie wiem po co. Płotki może być były ładne. To się nie potrzebne. To też mogę zabrać zresztą. Właśnie, a płotki się ma łączyć ze ścianą, no nie? Coś takiego jest. Tak komin wygląda, ale dobra. A to jest ładny słup podporowy na razie. Drzwi, właśnie. Mamy drewno na drzwi?
Nie, trzeba zrobić
Drewno.
deski.
No. Mogę chyba dwa od razu szybciej. A, za mało. Dziwny styl układania desek. Co by tu? Dobra, zupkę. Właśnie, jakąś podłogę trzeba wymyślić. Ale to nie z tych. Nie z desek.
No.
Ze stone'a czy z tego? Nie wiem.
Może cegła.
Z cegła? Jaka cegła?
No, brick.
Normalna?
No.
O, zrobił się stone. Więcej stone.
O, przetopię glinę, co? Co ty na to?
To przetów w pierwszym i w drugim. Jest miejsce. Nie za ładne schodki. Trzeba je upiększyć.
No. To jest za mało węgla.
Co się stanie, jak się zbierze schodki? Czy się zepsują? Chyba tak. Ja się nie wiem postawić teraz.
Tak.
No, brawo, źle, że postawię. Musiał skrzynię przesunąć, no, żeby tam postawić. No, nie no, drugie schodki zepsułem. Pięknie. Mogę przestawić skrzynię?
Z kim ja pracuję, naprawdę?
Ty nie pracujesz.
Nie, a co?
Ja nie wiem, jak to zrobić, żeby postawić. Się nie da. Musiał zniszczyć te. Nieważne, trzecie schodki zepsułem.
O, węgiel. Na jakiejś skałce.
Może te skrzynie gdzieś.
Jeden węgiel.
Ma takie ładne schodki. No, nieważne.
Ja, co ja znalazłem? Ja, sekretne przejście.
Co, żelazo?
Ja cię pierdykam. Ile węgla. Ale jaskiń.
Czy tam jest węgiel?
Ja cię pierdykam.
Ci nie dam, no.
Ale znalazłem.
Nie psuję schodów już, dobra.
Chodź, coś ci pokażę.
Gdzie? Czemu tak szeptasz lekko?
Zejdź na.
Dobra, nie wiem czemu lekko szeptasz. Gdzie na dół?
Chodź, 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 chodź.
No, dobra. Coś mi potrzebne?
Nie. Na razie nie.
Na pewno.
Zobacz, to były winorośle, nie? Cały czas zarośnięte.
Mhm.
A teraz chodź, coś ci pokażę. O, patrz, jakie przejście.
Jaskinia.
To jak?
Jaskinie 3. Węgielek. Szkielet. Pająk. I na pewno będzie coś fajnego też.
Znalazłem sekretne przejście.
Nie, ono nie jest sekretne.
Nie wcale, całe było zarośnięte.
No nie musisz... Nie, nie jest sekretne. Albo jest, bo...
Ty, i kolejna jaskinia, i kolejny pająk. No nie.
Albo jest, bo lekko tak szeptasz. Nie czemu.
Co?
Dobra, nieważne.
Czy ty musisz mówić, że to nieważne? Już się nauczyłem o czymś mówić, to nieważne, chcę się odzwyczaić.
Co się chcesz odzwyczaić?
Od nieważne.
To powiem ważne.
No, źle.
Ile tego jest?
Widzisz? Dzięki mnie mamy tyle węgla.
35.
Tylko że nie mamy pochodni.
Ja mam 12.
Ale kurde, samo że węgiel, a ja chcę, że żelazo to.
A trzeba zapracować, nie tak od razu. <laughs> Na węgiel chyba nie. Aha, lekko dużo tego. Jeszcze coś tam jest, tak.
Gdzie idziemy?
Daj mi parę pochodni.
Węgiel tam leży jeden. O, żelazo.
Albo no...
Uhu. A biorę węgiel najpierw.
A ja żelazo. Tylko nie mów, że są dwa. Nie mów, że są dwa. No nie, o, są trzy. Uwaga. Będzie jeden kilo. Uff.
Ło. A dla kogo?
No, znowu węgiel. Ja znalazłem żelazo. Znaczy, ty znalazłeś, ale ja zdobyłem, więc jest moje.
No właśnie. Nieprawda.
No.
To ty już nie będziesz miał węgla. Okej, siedzisz po ciemku. Będzie się.
Myślisz, że nie mam drewna przy sobie?
Co ma drewno do węgla?
Jest bo będę miał patyki,
Po co ci patyki?
żeby zdobyć pochodnie.
A z czego zrobisz pochodnie, jak nie masz węgla?
Nie, nie mam wcale.
No nie masz. Mój węgiel.
50 już wydobyłem.
Szkielet. Na mnie idzie.
Na ciebie idzie. Nie. Ale dostał.
No bierz go.
No co bierz go, no. Zawsze mam cię ratować.
Nie byłeś koło niego i masz miecz, ja nie mam.
Nie masz miecza? Chodź tu.
Co ty? Węgiel. Więcej węgla.
Żelazo. Haha. Oho, znowu żelazo. Koniec żelazo.
Znowu węgiel. Uhuhu. Ale radość z mojej strony.
Jezus, jakie to jest ogromne. Jeszcze tu znalazłem mańkę jedną. Kurde, szkielet.
Słyszałem. A gdzie?
Stop sobie.
Aha.
Tam. <laughs> Na mnie idzie. Ej! Aha, wiem czemu. O, szybko jecie,
Chcesz?
nie mam.
Masz. Czemu ja ze skrzynią chodzę?
Gdzie ten szkielet? Kilo.
No. Jaki...
Zabierz go?
Zabiłem już. Zaraz mi się skończy kilo.
Mam jeden zapasowy. Chyba.
To mi dasz. Więcej węgla. I ostatnia pochodnia, że się zaraz...
Tu jest.
Patrz.
O kurde.
2. 3.
To ty się wyrzucę.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ten tutaj masz.
Zrobię pochod. Nie mam patyków. Zrobię.
Ja mam drewno parę, chcesz? Mam 5 drewna, wystarczy.
Też mam drewno.
Słabo.
16 wystarczy.
No jeszcze tu moje drewno, weź.
Ja mówię o patykach.
No to zrobię sobie z deski, z deski, z deski.
Dobra, nieważne.
Ja mam więcej węgla niż ty tam. Tu jest chyba już 20.
Ile masz?
Nie wiem, ja już razem mam 64 i 15.
Ja mam 63. Ja mam 64 i 13. Hiper. I 33 masz. Widzi mnie.
No dobrze.
Nie, nie za dobrze.
Myślałem, że to wpadłeś. Nie mam. Nie. Tomek!
Ups.
<laughs> Ile masz?
Dobrze, to jest...
Ile ci zostało?
Nie, trzymam to. Ups, proces jeden tylko. Wchodzimy tam? Nie. Może nie.
Nie, tam nie. Tu chodź. Tu daj mi pochodnie.
O. Czy jest noc? Znowu, że mi się wydaje.
Tomek, tu jeszcze. Ej.
Ja idę do góry teraz.
No.
Nie, nie będę skakał na szalonego.
Chodź tu jeszcze.
Ty nie możesz iść sam?
Nie mam pochodni.
Żelazo. Czekaj, muszę obczaić się chociaż.
Właśnie.
Ups, nic nie wyskoczył. Więcej żelaza? Jeszcze więcej żelaza. Kilo się zaraz skończy.
Wow. Dwa. Mi się już skończy.
Daj mi kilo, polepszę sobie na żelazo. Bo mi się skończył kilo.
A ja znalazłem jaskinię, mam nadzieję, że mnie tu nic nie spotka. Ej, czemu to jest oświetlone?
Daj mi...
Tak jakby
Co?
dziwne miejsce.
Lawa gdzieś jest. Dobra. Daj mi kilo.
Kilo chcesz. Czekaj, wykopię jeszcze tu.
Tam jest... O, chciałem wydobyć to właśnie żelazo.
Masz kilo.
Daj mi ten kilo. No. Okej, bo jest tylko zombie. Jeden. <laughs> Idzie. Idzie. Wszedł pod schody. Prawie nic nie zrobiliśmy. Trzeba iść potem piasek no się wybrać. Tam jest parę piasku, ale to nie idziemy psuć tego.
No, to w następnym odcinku.
A tam jest może.
Tomek, ty rozwaliłeś jedną skrzynię?
Co? Tak. Chciałem zrobić schodki. Ja mięsko mogę upiec.
Jaki...
Jajko mogę wsadzić, to też. Zupki też.
Daj żelazo, wsadzę do piecyka.
Kobla też zaraz wsadzę. Glinę też mogę wsadzić. To i to, i to też.
Dobra. O, akurat ładny wschód.
To co? Kończymy na dzisiaj?
Dobrze, tylko wsadzę ten.
Dobra.
Jak się robi cegłówki? Z 4, nie? Tak, 4 się robi cegłówkowe klocki.
Dobra.
No już. Ups.
Czy... Chyba...
Co? Czego szukasz?
Już. Dobra, już. No to co? Kończymy.
No, tak. To...
No to do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.
Cześć.
Nie mów, że są dwa. No nie, o, są trzy. Uwaga. Będzie jeden kilo. Uff.
Ło. A dla kogo?
No, znowu węgiel. Ja znalazłem żelazo. Znaczy, ty znalazłeś, ale ja zdobyłem, więc jest moje.
No właśnie. Nieprawda.
No.
To ty już nie będziesz miał węgla. Okej, siedzisz po ciemku. Będzie się.
Myślisz, że nie mam drewna przy sobie?
A co ma drewno do węgla?
Nie znalazłem. Bo będę miał patyki,
Po co ci patyki?
żeby zdobyć pochodnie.
A z czego zrobisz pochodnie, jak nie masz węgla?
Nie, nie mam wcale.
No nie masz. To mój węgiel.
50 już wydobyłem.
Szkielet. Na mnie idzie.
Na ciebie idzie. Nie. Ale dostał.
No bierz go.
No co, bierz go, no. Zawsze mam cię ratować.
Nie byłeś koło niego i masz miecz, ja nie mam.
Nie masz miecza?
Co?
Chodź tu.
Węgiel. Więcej węgla.
Żelazo. Haha. Oho, znowu żelazo. Koniec żelaza.
Znowu węgiel. Uhuhu. Ale radość z mojej strony.
Jezus, jakie to jest ogromne. Jeszcze tu znalazłem mańkę jedną. Kurde, szkielet.
Słyszałem. A gdzie?
Stóp se mnie.
Aha.
Tam. <laughs> Na mnie idzie. Ej! Aha, wiem czemu. O, szybko, ja cię
Chcesz?
nie mam.
Masz. Czemu ja ze skrzynią chodzę?
Gdzie ten szkielet? Kilof.
No, jaki...
Zabierz go?
Zabiłem już. Zaraz mi się skończy kilo.
Mam jeden zapasowy.
To mi dasz. Więcej węgla. I ostatnia pochodnia, że nie zaraz...
Tu jest.
Patrz.
O kurde.
2. 3.
To ty się wrócę.
5, 6, 7, 8, 9, 10.
15, 12, 13. Nie. Ty mnie tutaj masz. Zrobię pochod. Nie mam patyków. Zrobię.
Ja mam drewno parę, chcesz? Mam 5 drewna, wystarczy.
Też mam drewno.
Złam.
16 wystarczy?
No jeszcze tu moje drewno weź.
Ja mówię o patykach.
No to zrobię sobie z deski, z deski, z deski.
Dobra, nieważne.
Ja mam więcej węgla niż ty tam. To jest chyba już 20.
Ile masz?
Nie wiem, ja już razem mam 64 i 15.
Ja mam 63. Ja mam 64 i 13. Hiper. I 33 raczej. Widzi mnie.
To dobrze.
Nie, nie za dobrze.
Myślałem, że tam wpadłem. Nie mam. Ty! Tomek!
Ups.
<laughs> Ile masz?
To już to jest...
Ile ci zostało?
Nie, 3 mam teraz. Ups, po co ja zjadłem tego? Wchodzimy tam? Nie. Może nie.
Nie, to nie, to chodź. Tutaj mi bo...
O. Czy jest noc? Znowu, że mi się wydaje.
Tomek, tu jeszcze. Ej.
Ja idę do góry teraz.
No.
Nie, nie będę skakał na szalonego.
Chodź tu jeszcze.
A ty nie żyć sam?
Nie mam pochodni.
Żelazo. Czekaj, muszę obczaić się w
Właśnie.
Ups, nic nie wyskoczył. Więcej żelaza. Jeszcze więcej żelaza. Kilo się zaraz skończy.
Wow. Dwa. Mi się skończy.
Daj mi kilo, poderw sobie na żelazo. Bo mi się skończył kilo.
A ja znalazłem jaskinię, mam nadzieję, że mnie tu nie zaspoka. Ej, czemu to jest oświetlone?
Daj.
Tak jakby.
Co?
Dziwne miejsce.
Lawa gdzieś jest. Dobra. Daj mi kilo.
Kilo chcę. Czekaj, wykopię jeszcze tu.
Tam jest... O, chciałem wydobyć to właśnie żelazo.
Masz masz kilo.
Daj mi ten kilo, no.